Wiadomo, jest rodzina, jest praca, nie zawsze jest ten czas, żeby po prostu cały czas siedzieć w garażu, nie? No. Miałem chyba 103, teraz mam 88, 7.
No, czyli nowy rozmiar, no nie?
Tak, nowy rozmiar, także jest różnica.
Zupełnie. I gdzie poszła reszta ciuchów? Na pamiątkę, czy...
Nie, nie, już nie używam, <laughs> wyrzucone. Tak, dokładnie.
Wyrzucone, tak? Czyli naraziłem cię na straty, tak?
Dokładnie, nie? Ale myślę, że nie żałuję.
Ale nie żałujesz. Gratuluję raz jeszcze. Cześć widzowie, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i jak widzicie, jestem w doborowym towarzystwie, bo jest ze mną Mateusz. Porozmawiamy sobie o kulisach przemiany, jaką przeszedł. Przemiana, po której praktycznie opada szczęka, dosyć taka zaskakująca. Nieśmiało skradał się najpierw z tym, że moja waga wskazuje 100 kg, a potem od razu strzał. Łapiemy pieska, co? <laughs> Zaraz ruszamy na trening, porozmawiamy sobie o kulisach działania z książką Sylwetka Plażowa i podpytamy o blaski i cienie, czyli wszystko, co pewnie chcielibyście wiedzieć z perspektywy osoby, która rekreacyjnie chce zmienić swoją sylwetkę, która nie zawsze ma z górki, bo Mateusz właśnie ma też dosyć dużo pracy na głowie, ma dosyć dużo obowiązków, a mimo wszystko wiele rzeczy udało się fajnie zmienić.
I był ten 31. Pierwszego wstałem i już zacząłem sobie liczyć. Wcześniej, tydzień wcześniej byłem przygotowany na to, także miałem wszystko dopięte. Był ten 1 stycznia i ruszyłem, prawda?
I to jest plan, no nie? 1 stycznia, nowy rok, nowy rozdział.
Tak, taki miałem plan, tak. No i tak jak tutaj u Michała na kanale, cały czas razem z nim trzymałem tą dietę, ustawiłem sobie na Jadłem tosty, wszystko jadłem.
Jadłeś tosty? Mosy?
Wszystko jadłem, czy mięso, czy chleb jadłem, jajka.
A jakieś słodkości? Lubisz słodkości czy nie?
Wtedy sobie słodkie ograniczyłem, także bardzo mało tego jadłem. Trzeba iść na trening, tak?
A czemu mówisz, że nie jadłeś czekolady?
No jadłem, ale to teraz, a wcześniej
Jadłeś, wydało się, no nie?
A!
nie jadłem.
Tak, wcześniej to tam całą czekoladę.
No zjadłem, zdarzało się.
A jaką czekoladę jadłeś?
Zdarzało się, nie, że wam zjadłem słodycze, nie? Pewnie, że tak.
Tak, że były koksy.
Zjadał wam słodycze?
Tak.
Zjadał wam, tak.
<laughs> Czasem było, nie?
Zjadałeś, jakie słodycze zjadałeś dzieciom?
Wszystko.
No, ładnie, no.
Ale czekoladki.
Wszystko policzone, tak?
Czekoladki.
No.
Tak. Jak teraz od nowego roku, także jest większy luz, nie, jak to się mówi, nie pilnuję tego tak mocno.
No tak, tak jak rozmawialiśmy, żeby nie być cały rok, no nie na, wiesz, na jakimś ekstremalnym, no nie, odtłuszczeniu.
Tak. Tak jest.
Nie wyobrażam sobie ciebie z wagą 100 kilo.
Za formę.
Naprawdę.
Nie?
Nie jestem sobie w stanie ciebie wyobrazić, ale pewnie wyglądałeś o wiele, wiele, wiele starzej, no nie? Bo tak się wygląda taki wujek Andrzej, no nie?
Tak.
Na weselu.
Zobaczcie, jak on wygląda, jak nie ten człowiek.
Że
O ludzie!
Tak, bo ja to tak, ja to tak lubię.
pierwszy post to było, że waga 100 kilo, tyle i ten. I nagle potem, wiesz, strzał po tej wadze, po prostu forma, wiesz, kulturystyczna dla niektórych, no nie.
Tak. No bo ja tak mówię, tak nie lubię, tak mówię, troszkę, wiesz.
No dokładnie, nie każdy ten, ale też widzisz, że ta atmosfera na grupie była taka, że...
Tak, fajna jest i to mnie jak zmotywowało, żeby się pokazać na przykład. Mówię, może kogoś zmotywować też.
Bo to właśnie tak ciężko, wiesz, wyjść przed szereg, ale właśnie dlatego my dbamy, żeby już tak to było takie naturalne, no nie?
Tak, tak, tak. Tak, no i fajnie, i powiem szczerze.
I każdy...
Ale tam to dałabym ci no tak z 40 ponad, no nie? Taką 40 naprawdę 7.
Tak?
No, tam to tak grubiej wyglądałeś, tak, bo ja też zawsze jak patrzę na te foty, nie poważnie, taki po prostu, wiesz, taki wujcio, no nie?
Poważnie.
To tak mi się kojarzy, który opowiada sprośne żarty na weselu, no nie?
Nie no, ja się zgadzam. I plama potu, bo...
Tak, tak, który na krawacie ma już wszystko, co możliwe, no nie?
No tak, no tak. No.
Jak widzicie, takie mamy zaplecze, no ale to może ty, Mateusz, właśnie tam dwa słowa. Gdzie ćwiczysz? Wszyscy widzą, to może opowiedz o tym miejscu, tak?
Tutaj w garażu zacząłem sobie składować ten sprzęt. Praktycznie cały kupiłem od mojego kolegi, który przestał ćwiczyć. Powiedział, że już nie będzie ćwiczył. Postanowiłem od niego kupić tą siłownię. Leżała, czekała na odpowiedni czas.
A, czyli już tak wcześniej, no nie? Że się nastawiałeś.
Wcześniej była, nie korzystałem, ale mówię, gdy zacząłem coś z sobą robić, zacząłem ćwiczyć, przygotowałem sobie cały sprzęt i ruszyłem, tak?
Tak, czyli mamy tutaj ławkę, widzę.
Tak.
Coś boksujesz, tak delikatnie chyba.
Czasami tam tak, <laughs> tak, tutaj jest drążek, tu mam taki, sobie zrobiłem, delikatny.
Jak cię ktoś tam zirytuje, tak? Tu się rozglądam, czy drążek jest do podciągania. A, no. Też piękne rzeczy. Hantelki, takie prawdziwe dziki właśnie na takich ćwiczą, no nie?
Hantelki, sztangi.
I właśnie Paulina już cię podpytywała poza kamerą, jak sobie radzisz w sytuacji, gdy nie ma nikogo. I załóżmy, ta sztanga jednak cię akurat w tym danym tygodniu, w tym danym dniu pokonała.
Gdy nie ma nikogo. Powiem tak, nie zdarza się to dość często, bo zawsze mówię, zostawiam sobie jakiś ten bufor, żeby po prostu wiem, że jestem tu sam, że po prostu ten jeden ruch po prostu skracam, tak?
Mhm. Jasne. No właśnie, bo co też jest ważne, to ty teraz zrobiłeś taką redukcję pełnoprawną, prawda? Bo w przypadku budowania masy mięśniowej, siły, to tak trzeba jechać praktycznie do granic możliwości, ale na redukcji to, co właśnie widzowie też bierzcie pod uwagę, nie trzeba ćwiczyć ekstremalnie ciężko. To nie jest okres przeskakiwania siłowo do jakichś tam maksymalnych wyników, tylko właśnie, żeby dbać o rozwój masy mięśniowej, więc tak jak Mateusz tu wspomina, ten bufor, to on w niczym nie przeszkadza. Ale co przeszkadza, to właśnie mi się przypomniało właśnie z realiów takiej siłowni, jak z temperaturą w zimie. Zamykasz w bluzie, czy...
Bluza, kaptur, czapka, no i trenuję, tak?
No, no, no.
Nieważne, czy jest plus 20 na dworzu, czy minus 10.
I jedziesz. Bo to z tej mojej młodości praktycznie.
Kwestia rozgrzewki.
Ja pamiętam, że aż właśnie w pierwsza, druga seria to jeszcze to taka para z ust, no nie?
Tak, tak. A później już człowiek jest rozgrzany, także można już śmiało ćwiczyć, tak?
Ale jakoś... Tak jest.
Ćwiczyłem całą zimę, luty. Wcześniej się przygotowywałem do tego, tak? Zdobywałem tą wiedzę, czy u Ciebie na kanale, tak? Później z książki i starałem się to wszystko sobie poukładać, nie? Żeby po prostu nie wejść w to nieprzygotowany, bo nieraz już tak próbowałem i to się nie udawało.
Mhm. Okej, i tak gdzieś tam w połowie, bo właśnie też chciałem Cię o to później zapytać. I ty się przygotuj do tego pytania właśnie, co ci przeszkadzało wcześniej, jakie były takie twoje główne błędy.
Błędy.
Tylko zróbmy jeszcze seryjkę może przy okazji, to ja zacznę, nie?
Dobra, dobra, dobra. Bym powiedział, że zbyt restrykcyjnie chciałem do tego podejść.
Czyli klasyka, nie?
Zbyt dużo sobie ucinałem na przykład kalorii. Zrobiłem tak, że na przykład ustawiłem sobie 2300 kalorii, tak? Na przykład wytrzymałem na tym tydzień, ja mówię, a fajnie, nie jestem głodny, tak? Ucinam sobie kolejne 200.
Okej.
Zjechałem na 2100. No jest fajnie, daję radę, prawda? Zjeżdżam na 1900, nie? Bo to wiadomo, waga spada.
To jeszcze będą szybsze efekty, no nie?
Tak, będą szybsze efekty. I nagle po tygodniu czy po dwóch tygodniach dopada ci wilczy głód, bo twój organizm po prostu ma zbyt mało jedzenia, tak? Zaczynasz jeść i nagle ta redukcja się kończy, tak?
I wszystko, co wypracowałeś, no tak, tak.
Od razu mówisz, o nie, klapa, znowu nie dałem rady, tak? Bo zjadłem, bo to.
Wyrzuty sumienia.
Wyrzuty sumienia, także, a jeżeli przyjmiemy taką zdrową filozofię, taką, jaką tutaj nam przedstawiasz, to można po prostu sobie to ułożyć I to jest naprawdę dużo jedzenia, nie jest człowiek głodny, tak?
To może od razu powiedz, który z systemów treningowych na przykład opisanych padł najbardziej do gustu.
Ja przeważnie robię push-pull.
Alex, no.
Legsy, powiem szczerze, że zawsze troszkę, może przez to, że trochę rowerem, czy wolałem pobiegać i te nogi zawsze trochę są zmęczone.
Trochę bardziej nieśmiało, no nie? Mhm.
No i tak, no mówię, jak się wstawi w nogi trochę tam ciężaru, to później nie ma siły na jakiś tam rower, czy cardio, czy coś takiego, nie?
3 dni się nie chodzi. Mhm.
To tutaj trener zaraz praca domowa.
Tak.
Tak jest.
Przysiady.
Gdy jest ta motywacja na początku, to człowiek, mówię, wolałby nie robić przerw, ale to też nie można tak patrzeć, że a cały czas ćwiczę, ćwiczę.
I to jest bardzo cenna uwaga.
Starałem się czuć też ciało i widziałem na przykład, gdy nie byłem zregenerowany, tak, czułem jakieś tam mięśnie, odpuszczałem trening.
Mhm. Nawet dokładnie te 2-3 dni.
Tak, dawałem sobie czas na regenerację, zregenerowałem się wtedy bez problemu mogłem znowu ćwiczyć.
No właśnie, bo to jest bardzo ważna rzecz, którą tutaj przemycasz, bo niektórzy myślą właśnie, żeby tak jechać zawsze na maksa, a to chodzi o to, że trening to jest narzędzie.
Tak.
Trening to są bodźce, no nie? I o co tu chodzi? Jak ktoś myśli, że właśnie, że dorzuci jeden trening więcej, to że szybciej się zmieni, a jeżeli on dorzuci jeden trening więcej, się przetrenuje, bo przetrenowanie istnieje, jak się ćwiczy naturalnie, przetrenowanie istnieje.
Trzeba czasem dać sobie samemu czasu na tą regenerację, bo po prostu tak, mimo to, że nawet 3-4 dni będziemy trenować, ale już na piąty dzień czuć te mięśnie, one nie są zregenerowane, nie są wypoczęte i ten trening, no nie ukrywajmy się, nie jest tak efektywny, nie?
Mhm. No jasne, no o to chodzi, no nie?
I
Tak małą łyżką, a nie tak chytrze, że zrobię w miesiąc rok treningów, no nie, nie zrobisz.
tak, tak, tak. No dokładnie, no tutaj kluczową rolę gra czas.
Tak.
Tak, mówię, nie ma co się spieszyć, na spokojnie. Już wiem, na co stać mój organizm, jak na przykład podkręcę 2 czy 3 tygodnie, widzę, co się dzieje, jak to się mówi.
Tak. I też już zobaczyłeś, tak jak to, co widzieliśmy na zdjęciach, taką formę w ekstremalnym układzie, więc wiadomo, takie coś cały rok, to też, no tego się można by utrzymać, ale tak jak rozmawialiśmy, jak dla zawodowca, no nie?
Tak. No, ciężko to utrzymać, ale ciężko, to jest dużo wyrzeczeń i tak, a jeżeli wiadomo, jest rodzina, jest praca, nie zawsze jest ten czas, żeby po prostu cały czas siedzieć w garażu, nie? <laughs> Żona tam krzyczy później, nie?
I ile można mówić, że tu majsterkujesz, czy coś takiego, a tutaj właśnie...
<laughs> Tak, tak. Czasem już, żeby tam
Zaraz spytamy żony, co ona tam.
To tak jakbyś zdradził widzom, o ile to nie jest tajemnica, i czy ty pracujesz zmianowo, czy ty pracujesz regularnie, bo ja wiem, że nie masz tak, jakby ktoś mógł zarzucić, o, przyjdę sobie godzinkę po robocie, zrobię i tak dalej, że nawet jak się ma trochę bardziej skomplikowany układ, tak jak ty, też się da robić formę.
cały czas. Mhm. Tak, dokładnie. Pracuję na zmiany, pracuję i w nocy, i w dzień. Też po pracy też coś tam zawsze jest do zrobienia. Także Powiem szczerze, że nie ma tu większego problemu, żeby trzymać dietę. Tak, po prostu wtedy ewentualnie, gdy mam nockę, później zaczynam jeść, tak jak ty też to mówisz, zaczynam jeść sobie wtedy na przykład o 13 czy 14.
No właśnie.
Wieczorem zjadam sobie dużą pulę kalorii, zostawiam sobie na wieczór i praktycznie do rana jestem najedzony.
Posiłki jednogarnkowe, różne dania, kanapki może.
Tak. Kanapki rzadziej, przeważnie coś sobie wolę przygotować.
Bo wiesz, do czego ja zmierzam? Do takiego wątku, który może kogoś zainteresuje. To 30% tej diety wskazane na to, co lubisz.
Tak.
No to pochwal się, co to było. Czy piwko, czy bliżej jednak czegoś słonego?
Zdarzało się, że i było piwko, czy jakieś tam pół piwka, tak? Czasem wpadnie jakaś czekolada. <laughs>
Ty podkradałeś dzieciom, tak?
No tak, już się wygadaliśmy.
Podkradałem trochę dzieciom, czasem się też tak zdarza, jakieś ciastka, także...
I jeszcze do 30 minut wierzyliśmy, że nie, ale się wydało.
Podkradał.
Tak, tak, no niestety dzieci powiedziały prawdę.
Dzieci powiedziały prawdę.
Zadzierać, bo ona nie jest częścią ruchu. Bardzo głęboki, dobry przysiad. Oj, będziesz chodził jak...
O, ale będą domsy, ale będą domsy.
Tak.
Widzisz? I ty nie tylko chcesz wycisnąć sztangę, ale wciśnij się w podłogę. A jak to było? Chyba zresztą wszyscy wiemy, jak to było doprowadzić się do tych 100 kilo, czyli po prostu przyjemnie, smacznie, mało czasu, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Coś w tym stylu.
Dokładnie. Dużo tłustego jedzenia, przetworzonego, szybkiego.
Mhm. Mhm.
Także i tu mówię, to się zbierało, tak?
Największe grzeszki, jakie były twoje wtedy?
A z takich... No właśnie.
To znaczy...
Co cię rozpasło, nazywajmy rzecz.
Jakieś hot dogi, bo tutaj też dużo osób na przykład jako kierowca jakiś hot dog może wpadał czy coś.
Tak, no hot dogi wiadomo wpadały, sosy, jak najwięcej sosów oczywiście.
Hot dogi, no oczywiście, że było.
<laughs> Tak, sosy.
A teraz tak z drugiej strony ulubiony fit posiłek?
No kurczak z ziemniakami. Bardzo lubię takiego wędzonego kurczaka.
Mhm.
Jego jem i na zimno, i na ciepło. I poza tym, co tam jeszcze? No i twaróg, nie?
Okej. No to
O, tutaj
Twaróg, banan.
taka klasyka.
żółwik za twaróg, tak jest. Żyły wychodzą, wow.
Tak, genetyka dobra, tak jak rozmawialiśmy, też pamiętajcie widzowie, ktoś będzie lepiej obdarzony, będzie bardziej podatny na bodźce, ktoś będzie mniej, każdy może mieć zmianę, niektórzy szybciej, niektórzy wolniej, tak bym do tego podszedł. No i tutaj Mateusza mamy, który jest z grupy, zaryzykowałbym, że bardzo podatnej na dobrze obdarzony przez naturę z perspektywy genetyki, atletycznej budowy.
Hojnie, hojnie obdarzone.
Tu się zdjęcia pokażą, co tam się zdarzyło. Więc wykorzystał to, co dostał w taki mądry sposób, bo tak jak mówię, że te żyły to były poprzykrywane.
Tak, tak. Nigdy nie widziałem żył na bicepsie.
A teraz i na bicepsie, i na klatce, tam w ogóle wszędzie się to...
Tak, i na klatce, na barkach wychodzą, także dosyć to fajnie wygląda, nie?
Tak jest.
Więc może to zmotywuje niektórych, co?
Może tak.
Żeby odkryć, czy mają grubsze, czy takie cieńsze
Tak, tak.
No właśnie, jaka tam genetyka gdzieś się chowa pod tym, bo z tkanką tłuszczową to w sumie nawet najlepsza genetyka, no,
żyły.
Nie wiadomo jaka jest.
normalny gość, no nie?
Nie wiadomo jaka jest.
Dokładnie, normalny gość, nie wiadomo czy do sportu, czy do szachów, czy do boksu, a tak to fajnie, że dane ci było doprowadzić się do tej takiej
Dokładnie. Dokładnie.
No, ale widać tutaj kabel na bicu wychodzi.
życiówki.
<laughs> Wow.
No, życiówka, mam rację? Odhaczone w ramkę i teraz patrzeć, że bić rekordy dokładnie, ale tak jak rozmawialiśmy z Mateuszem jeszcze przed nagraniem, że co jest najlepsze, że jak przynajmniej raz zrobimy rekompozycję, to już wiemy nawet jak na talerzu, jaka porcja jedzenia jest mniej więcej bliska prawdy.
Tak. Ale teraz bić rekordy. Jakieś nowe wyzwania, nie?
Nie jesteśmy skazani na trzymanie się tabelki, trzymanie się rozpiski. Jak się nauczymy?
Ja z mojej strony z całego serca mogę polecić książkę Michała. Znajdziecie tam całą wiedzę na temat jak jeść, jak trenować, jak to zrobić, żeby się odchudzić albo przytyć,
Mięśnie, no nie? Żeby była jasność.
zdobyć swoją wymarzoną sylwetkę, czy plażową, czy jakąś inną. Także polecam książkę Michała. Jego odżywki, kreatyna naprawdę działają, sprawdzam to i jest wszystko w porządku, także trzymam za Was kciuki też za tych, którzy teraz aktualnie redukują.
Super, no
Dzięki kanałowi Michała możemy się wzajemnie wspierać, także wpadajcie na kanał, oglądajcie filmy i trzymajmy się razem, a będzie na pewno dobrze.
to nic dodać, nic ująć. Ja za taką rekomendację serdecznie dziękuję. Przemiana piorunująca na grupie wzbudziła niemałe poruszenie, no ale ja się nie dziwię, chyba nikt się nie dziwi, kto dopiero pierwszy raz to widzi. Dziękuję, Mateusz.
Również.
Dziękuję wam, widzowie, za uwagę. Widzimy się w kolejnych nagraniach.
Do zobaczenia.
Cześć!